Jerzyk R. Część druga. Diabelskich opowieści część dalsza. W jaki sposób Boruta został wojewodą? Jak długo żyli Polacy w pogaństwie, wszystko, co znajdowało się na ich ziemi, należało do Lucyfera. I ludzie, i pola, i domy, i każdy dostatek. Diabły chodziły po Polsce jak po swojem, pomagając ludziom w pracy rozumem i rękami. Często więc można było widzieć, jak zaprzęgały się do pługa i orały rolę. Pasały bydło lub kręciły młyńskie kamienie. Dlaczegoż tego nie miały robić? Jak spojrzeć, wszędy było ich władztwo. Więc gdy w innych ziemiach krew się lała, mur trzebił grody i osady, a łupieżnicy ciemiężyli ludność, w Polsce panował błogi spokój. Nie szczuły diabły ludzi na siebie, nie wciskały im w ręce płonących żagwi, lecz łagodziły właśnie. Odganiały zakażone powietrze, a biedakom i niedołęgom przysparzały dobytku, nie chcąc, aby zbytnia bieda wzniecała w duszach ludzkich zazdrość i chciwość. Wszystko to czyniły biesy z przebiegłości i wyrachowania, by pokazać i rzec: patrzcie, jak szczęśliwe jest nasze królestwo i jak dobrze ludziom pod diabelskim berłem. Omamiali ludzi doczesnymi dostatkami, a dusze ich wlekli na wieczne zatracenie. Znaleźli się jednak czujni mężowie, którzy przejrzeli chytrość diabelską i poczęli głosić wiekuistą prawdę. I wnet przyjęli ją Polacy i tak gorliwie spełniali przykazania, że nie można było lepiej. Diabły wtedy stały się złe i mściwe. Zaczęły czynić ludziom na przekór, szkodzić i zwodzić. Ale nie mogły niczego dokazać. Lucyfer wył z wściekłości, iż stracił tak potężne królestwo i przemyśliwał nad sposobem zniszczenia zbuntowanych poddanych. Wysyłał najmędrszych zastępów na ziemię, sam jakiś czas zamieszkał nad Wisłą, usadowiwszy się w Czartowskiej skale, ale diable zabiegi szły na marne, gdyż wszyscy Polacy wędrowali do nieba, tak byli pobożni i cnotliwi.
Zrozumiał przeto Lucyfer, że obcy panowie w Polsce przewodzić nie mogą, bo niczego nie wskórają. Oglądnął się więc za rodowitym Polakiem, aby go uczynić diabłem i oddać mu w swem imieniu całą ziemię we władanie. Książę ciemności długo szukał i znalazł. Na Kujawach żył nie byle jaki witeź Boruta. Szerokie posiadał ziemię, dom z kamienia, lepszy miał nawet od książęcego w Gnieźnie i niczem niezaspokojoną pychę. Nikomu nie chciał hołdować, ani Bogu, ani królowi. Czynił wprawdzie na piersiach znak krzyża, ilekroć przestępował próg królewskiego grodu, dla pokazania, że przyjął prawdziwą wiarę, lecz w głębi serca nienawidził nowych obrządków. Z biskupem i z mnichami wojował otwarcie. Trzy razy nasyłał zbirów na klasztor benedyktynów, którzy osiedli nad Wartą. Uczciwe kobiety wywlekał gwałtem z domu i rzucał pachołkom na zabawę. A gdy go opat Arnold obłożył klątwą, porwał opata i obwiesił na suchej gałęzi. Strach padł na duchownych i lud chrześcijański, a Boruta szalał dalej bez upamiętania, zagrażając nie tylko Kujawom, ale posuwając się daleko poza Płocki Gród, aż po Kraków i śląskie ziemie. Połączyli się więc chrześcijańscy panowie, aby schwytać rzezimieszków. Całe lato zajeżdżali konie, nie mogąc dojechać zbrodniarzy, choć nieraz natrafiali na ich ślady. Czarcie siły były z nimi w przymierzu. Raz wedle Biskupic, gdzie Wisła szeroko się rozlewa i huczy głębią, napotkali orszak Boruty. Łotry rozkulbaczyli konie i spali w zaroślach, a nad ich głowami wysoko krążył kruk i przepatrywał okolicę. Skoro ptak zwietrzył niebezpieczeństwo, zakrakał przeraźliwie i rozbudził śpiących. Porwali się do mieczy. Widząc jednak znaczną przewagę nieprzyjaciół, nie chcieli spotkania, lecz szukali ocalenia w ucieczce. Koniom ich, wysilonym długim pochodem, nie starczyłoby na długo siły, ale nieczyste mocy przybyły z pomocą służalcom Boruty.
Zaledwie ujechali dwa stajania, pędząc na ośle przed siebie, zerwał się straszliwy tuman i ciskał chrześcijańskich pachołków takie chmury piasku i żwiru, iż ludziom i koniom dech zapierał, a oczy ślepły od kurzawicy. Chrześcijańscy wojownicy parli jednak naprzód, nie pomni, iż całe piekło mają przeciw sobie. Lucyfer upatrzył już Borutę na swego namiestnika w Polsce i zapragnął go okryć sławą, aby wzrósł w znaczeniu i tem łatwiej mógł plątać ludzkie rozumy. Więc nad Krzemienicą zgotował klęskę wrogom swego przyjaciela. Rolko z Zdziębusza, który jeden tylko ocalał z tego pogromu, przysięgał, iż tak było. Piotr z Nasiegnowa dostrzegł pierwszy poprzez obłoki kurzawy, że zgraja Boruty zatrzymała się w kotlinie, aby dać wytchnienie koniom, z których wychodziła już ostatnia para. Krzyknął więc na Tulibończyków, którzy tuż za nim następowali, i wraz z ludkiem z Junoszyc i hurmą pachołków razem w dwieście kopii runął na drabów. Omamiło jednak rycerzy. Kopie skręciły się w dłoniach i zaryły w żwir potoku. Na karki ich spadły zaś smoki drapieżne i odgryzały łby od kadłubów, fruwając jak komary w powietrzu, ćmą ogromną, iż można było ani kłuć, ani ciąc, nie wiedząc, z której strony użrą. Nim upłynęło tyle czasu, ile człowiek zdoła odmówić trzy zdrowaś Maria, powaliło się wojsko chrześcijańskie jak ścięty z nagła łan kwitnego maku, piękny w swej krwawej urodzie, a już niepożyteczny. Boruta stał na wzgórzu, a oglądając pole, schardział jeszcze bardziej i obiecywał sobie nie opuścić miecza, dopóki nie wytępi aż do ostatniej nogi wszystkich sług bożych na polskiej ziemi. Obdarwszy trupy z broni i odzieży, rzucił się Boruta wpław przez Wisłę, a za nim jego hultajstwo. Bolko ze Zdziębusza widział dokładnie, jak wypłynęły z nurtów szkaradne jakieś potwory o łbach hyder, o wężowym ogonie i podsadziwszy się pod konie chołoty, przewiozły ją niby na tratwach na suchą ziemię, po czym zatopiły się znów w głębinach.
Po tym pogromie wojska chrześcijańskiego nie było już wątpliwości, że Borutę wspomaga piekło i trzeba uwiadomić o tem wszystkich wiernych, aby mieli się na baczności. Od przeora do opata poszła więc nowina. Chwytajcie syna Czartowskiego, zakujcie go w dyby lub łeb mu roztrzaskajcie obuchem. Nie może taki plątać się po świecie. Najgorzej zaś nastawał na czartowskiego namiestnika opat Odo, który wysługiwał się ongiś cesarzowi i chadzał z nim wojować Pomorzany. Opat świadom był diabelskich arkanów i nim został mnichem, potykał się nieraz z czartami, którzy wszędy pomagają poganom, zaciągając się do ich szyków jako zwyczajni kopijnicy lub starszyzna. Odo sprawił chów ze stu jezdnych, poświęcił ich topory i siodła, a sam stanowszy na ich czele ruszył w pogoń za Borutą. Wyprawa jednak spełzła na niczem, albowiem konie pokulały i zajadliwa gorączka powaliła z nóg rycerzy. Zamiast spotykać się z czartem, leżeli we dworcach miecnych, nie wiedząc o Bożym świecie. Borykali się z diabłami, które wlazły w ich ciała i tarmosiły wnętrzności, odejmując moc to ręką, to nogą, to całemu człowiekowi, iż leżąc pod futrami dygotał z zimnicy i nieludzkim głosem wykrzykiwał niezrozumiałe słowa. Sam opat ucierpiał mocno od szatanów i po długim dopiero mozole wypluł z siebie diabła, który rozrywał jego wnętrzności. Inni zaś mniej skrzepli na ducha umierali, zanim egzorcyzmy mogły skutecznie działać. A w tym czasie, gdy Odo chorzał, a jego towarzysze wili się w opętaniu, Boruta zabijał, rabował, palił, a gdziekolwiek spotkał krzyż, wszystko obracał w perzynę i rozgłaszał jak można najgłośniej, iż żadnego z apostołów nie oszczędzi, albowiem głoszą cesarską wiarę i starodawną mowę mają w pogardzie. Więc nie tylko w Polsce, ale i w cesarstwie niemieckim rozchodziła się wieść, iż nad Wisłą zrodził się antychryst, któremu usługują diabły i pospołu z nim wycinają chrześcijan.
Nic więc dziwnego, że gdy cesarz, a wraz z nim dwóch królów ogłosiło wojnę Polakom, kwiat rycerstwa ruszył z całego świata i w ogromnym tym wojsku nie było ani jednego kopijnika, ani nawet mastalerza, który by nie pałał chęcią spotkania się z Borutą. Kujawski zaś pan pospieszył do obozu Mieszka Gnuśnego, ofiarując mu swe służby. Niewiele przywiózł ze sobą czeladzi, ale za to chłopów strasznych, aż nieswojsko było patrzeć w ich oblicza. Odziani byli w wełniste skóry ze zwierząt nieznanego nikomu pochodzenia. U jednego boku zawieszali kusze o straszliwej sile, w drugiego maczugi natkane krzesiwem. Broń ta druzgotała pancerze jak orzechy, a saraceńska stal na miał się rozpryskiwała pod ich uderzeniem. Przyjechali zaś na wierzchowcach tak dzikich i drapieżnych, iż przypominały raczej bestie z apokalipsy niż rycerskie rumaki. Nikt z ludzi nie śmiał zbliżyć się do tej gromady, oddanej na śmierć i życie Borucie i jemu tylko powolnej. Sam król patrzył na tę gawiedź z odrazą, ale że szła przeciw niemu ogromna potęga niemiecka, duńska i czeska, nie odrzekł się pomocy, obiecując, iż zaraz po bitwie wypędzi te maszkary obrażające ludzkie oczy. A był w wojsku królewskim świątobliwy mąż imieniem Krystyn. Jechał za szeregami odziany w grubą włosiennicę, żywiąc się leśnymi jagodami, gdyż chleb uważał za specjał, którego co dzień tykać się nie godzi. Niedawno wrócił z Rzymu, a przejęty prawdą Bożą nawoływał do cnót i dbał, aby rycerstwo nie zaniedbywało nabożeństwa. Krystyn nie czuł wstrętu do towarzystwa Boruty i począł ich rozpytywać, skąd przybywają, jak chwalą Boga i dlaczego trwają przy swym Panu, który gorszy jest od szatana, bo pod gładkiem licem i ujmującą powierzchownością tai najstraszliwsze zbrodnie, jakie zna ziemia. Hołota wybuchała raz po raz śmiechem, słysząc napomnienia, a gdy Krystyn coraz napalczywiej nawoływał, wręcz mu odpowiedzieli sprzymierzeńcy szatana. Milcz, byś głowę miał całą.
Lecz świątobliwy mąż nalegał coraz bardziej, klnąc zatraceniem sługi Boruty. A gdy tak kazał, wystąpił pewnego dnia jeden z hołoty i wyrzekł. Trzeci dzień głodujemy, idąc przez bagna i ostępy. I kto wie, czy jutro jeszcze włożymy co do ust, bo nigdzie nie widać osady, gdzie byśmy dostali chleba i mięsa. Ledwie to wypowiedzieli, wyłoniła się z głębi boru ogromna polana, pełna różnego zwierza, a najlichszy nawet pachu mógł upolować sarniaka lub jelenia. Taka była tego obfitość. Diabelscy przyjaciele nie mogli wyjść ze zdumienia, a Boruta zaciskał pięści i rozgryzał do krwi wargi, widząc, iż mnich coraz gorliwiej nastaje na jego zgubę. Upatrzył więc najdzikszego spośród swoich i rzekł mu: ubij pałą tego szczekacza, a w zamian za to dostaniesz najmłodszą mniszkę, którą ułowimy wróciwszy z wojny do domu. Potwór, zadowolony z obietnicy, poszedł spełnić rozkazanie, zabrawszy z sobą towarzyszy, aby uradowali się widokiem krwi świątobliwej. Słońce zapadło już za bór, a ogromna czerwień księżyca rozlała się po obłokach. Krystyn, po załatwieniu dziennych spraw, pogrążył się w modlitwie, a nad jego czołem rozpostarała się jasność równa tarczy miesięcznej, tylko jeszcze promienistsza. Zbiry podeszli, niezauważeni przez świętego męża, a trzech z nich od razu spuściło krzemieniami nabitą maczugę na głowę Krystyna. Ani uczuł uderzenia i dalej odmawiał pacierze. Po raz drugi, trzeci i czwarty rąbnęli zbóje maczugami, lecz święty człowiek ani się zachwiał. Jakby osłoniony niewidzialnym puklerzem wciąż trwał w zamyśleniu. Cud! Dziw! Zawołał największy zbrodniarz i runął do nóg świętego, błagając go o łaskę, a po nim padli inni i wyznali swe winy, wyrzekając się na zawsze Pana, któremu dotąd służyli. Skoro to ujrzał Boruta, nie czekał już ani chwili i jeszcze tej nocy wyrwał się z obozu, pędząc na Kujawy, gdzie spodziewał się zebrać nową gromadę, aby dalej prowadzić dzieło zniszczenia. Po raz pierwszy poznał swą niemoc i budł konia, złorzecząc diabłom, iż go opuścili i pozwolili zatracić wybrany chów, któremu nikt nie śmiał stawić czoła.
Lecz czarty, choćby chciały, nic sprawić nie mogły, gdyż nad Krystynem czuwała ręka Boża. Tem większa więc złość targała Borutą, a gdziekolwiek na drodze ujrzał krzyż, obalał go na ziemię i jak burza pędził przed siebie, spozierając, co by zniszczyć wypadło. A gdy cwałował wedle Łęczycy, złość jego doszła w obłąkańcze zaślepienie. Nie tak dawno, jak opuścił tę ziemię, a już wzniesiono mury kościoła i niedługo miała w nim rozbrzmiewać chwała Najwyższego. Koń Boruty padł z wielkiego znużenia, a w obłąkanym jeźdźcu wezbrała taka siła, jakiej dotąd nie zaznał. Zdało mu się, iż skały podnosić będzie z podnóża, a stuletnie dęby złamie w palcach jak gałązki leszczyny. Krew zalewała mu oczy, a serce wzdęło się w piersi niby miechy. Boruta doskoczył do nowo wzniesionych murów. Chwycił je oburącz i naprężywszy wszystkie siły zatargał. Chybnęła się budowla w posadach, ale ani kamuszek nie usunął się z miejsca. Szaleniec nie dał za wygraną, lecz zaparł się nogami w piasek, na usta spłynęła mu piana, a z oczu krew zdała się buchnąć za chwilę. Zatrzęsły się mury i od fundamentów po wierzch pękła ściana budowy. Naraz zaciemniło się niebo i grom trzasł, godząc Borutę w samo serce. Rozłożył ręce i padł na on czas bez ducha. Żałował Lucyfer, iż tak prędko rozstał się Boruta ze światem. Wiele bowiem obiecywał sobie po nim, a owódź nadzieje spełzły na niczem. Bóg chciał, aby Boruta nie żył, a śmierć jego była odstraszającym przykładem dla wszystkich wieków. Z ulgą odetchnęli słudzy boscy i pobożni chrześcijanie, albowiem nie zagrażał im wróg niszczyciel, dla którego nie było nic świętego. Zbrodniarza pochowano byle jak, natomiast Lucyfer sprawił mu dostojne przyjęcie w piekle. U wrót otchłani czarty sprezentowały halabardy, a wszystkie diabły wystąpiły z odznakami swych urzędów. Więc jedni nieśli noże ogromne do krajania grzeszników, inni dźwigali miotły ogniste, którymi smagali potępieńców. Byli oprawcy z pętlami i harpunami, Obrzydliwe diablice wyostrzyły pazury przeznaczone do targania obmówców i niewierne kochanki, a sam Lucyfer wystąpił w czerwonym płaszczu z ognistej purpury. U stóp zaś jego postępował ohydny smok ziejący siarką. Książę ciemności ucałował Borutę w czoło, na którem wystąpiła natychmiast krwawa plama, znamię piekielnej władzy. W paleniska sypano góry smolnych szczep, a okrutny ogień oświetlił wnętrze otchłani w chwili, gdy wstępował do niej Boruta. Nowego przybysza posadzono do stołu biesiadnego, a Lucyfer, wychylając kielich diabelskiego nektaru w ręce swego sprzymierzeńca, przemówił w te słowa. Z dzieł swych zdasz potem obrachunek i sprawiedliwość będzie ci wymierzona w dzień sądu ostatecznego. Tymczasem wracaj na ziemię i obejmij Polskę ziemię we władztwo. Będziesz moim wojewodą. Choć piekielny nektar palił nieznośnie trzewia Boruty, niezwykłego jeszcze do takiego rarytasu, skłonił się jednak przystojnie i przyjął ofiarowaną mu buławę. Lucyfer zaś prawił dalej. Na twą stolicę przeznaczam Łęczycę, miasto piękne i warowne. Spotkała cię w niem śmierć, więc słuszną jest rzeczą, abyś tam panował. Buduj pałac, panie wojewodo, i rządź ku chwale piekła. Przy świście wichury i w mroku mgieł jesiennych wstępował orszak czarci na ziemię. Wiódł go Boruta na karym rumaku, ubrany w karmazyn i złoto. Koń parskał ogniem, a buława w ręku wojewody sypała skry, od których gorzały domy i niszczały wsie. Diabeł jedzie, diabeł jedzie, wołali zdjęci strachem ludziska. Biada nam! Boruta rozpoczął rządy.